Yo, z tej strony Chomik1018, a ze mną dzisiaj jest...
Tak.
Dzisiaj już 11 albo 10 próba nagrania piosenki o panu Pi, a ja zapraszam was do oglądania tej piosenki. Widzimy się, kiedy będę już na mapie. Jestem już w trybie ładowania, a teraz zacznę śpiewać. Hejka, nazywam się MRP, pochodzę z Antarktydy, mam walizkę z bagażami i jestem pingwinem, i jestem pingwinem. Jestem na mapie i niszczę każdego, i niszczę każdego. Mam teraz ulta i stawiam se małego pingwina, małego pingwina. <clears throat> Jestem na mapie i niszczę każdego, i niszczę każdego. Mam teraz ulta i stawiam se małego pingwina. Oh my god, to Gale niszczy mnie, niszczy mnie i odpycha mnie ultem, ale ja go niszczę, ale ja go niszczę. Hej, hej. <clears throat> Jestem na mapie i niszczę każdego, i niszczę każdego. Mam teraz ulta i stawiam se małego pingwina, małego pingwina. Dziękuję wam wszystkim za oglądanie tego odcinka. Subskrybujcie mój kanał, żeby było więcej piosenek i dawajcie łapeczki w górę. Kolejna piosenka kiedy indziej będzie o kiełku. Ja się z wami żegnam. Pa, pa!